Dzisiaj idziemy w dół poznać e, okolice Sanjipa, farmy e, i okolicznych mieszkańców, więc idziemy w dół.
I okolicznych mieszkańców?
Jest ciepło, parno, ale nie ma słońca, więc chmur tak, chmury przysłaniają trochę widok, ale ładnie jest. To jest jego pole kukurydzy. Dzisiaj Marcin gonił małpy. Dlaczego goniłeś małpy?
Bo jadły kolby kukurydzy i z mamą e, naszego przyjaciela goniliśmy małpy.
<laughs> Więc małpy, małpy ten, tam były.
Tam goniliśmy, tam. Niszczą, bo one łamią wszystko i...
One tak napadają i te kolby wyrywają i żrą.
Tak, i, i łamią całą roślinę.
Tak więc ten. A, a tam Sanjib jest z Anetą. I tak wygląda okolica. Sanjib właśnie opowiada, że to jest droga, którą szedł, chodził jako dziecko do rzeki i chodził tędy. To jest jedyna droga tutaj. Taka dosyć stroma, kamienista, no ale da się iść. Mamy górskie buty, on ma klapki. Tutaj woda podrzucała te kamienie, więc tu się robi niebezpiecznie, to znaczy on tak powiedział. A my idziemy tam w kierunku rzeki. No uroczo jest naprawdę. A tu są te mm, bambusy, różne inne drzewa, paprotki też są. A tutaj robią takie stawy i to jest woda pitna dla zwierząt. W życiu bym nie pomyślał. So you make it?
Me? No.
But now people.
The people make it for the animals.
Wow.
So before I I wrote something something like on on these lips, you know. And then if you if you write something here, then it, it stay for a long time.
Stay for a long time.
Ah, so was like
Like uh, okay, I'm gonna write your name, okay?
okay.
Frederick, right?
Yeah.
Yeah. How do you spell?
R.
R N.
Doszliśmy tutaj niżej do pól. Tam są pola ryżowe, właśnie tak wyglądają. Te pola ryżowe, ryżowe. Tam e, Marcin z Sanjipem coś mu tam pokazuje. Ale fajnie jest bardzo. Jest ciepło teraz. E, dźwięki dżungli są super. Tam jest jakieś jeziorko. Mam nadzieję, że tam pójdziemy do tego jeziorka. Może jakiś, jakiś nawadniają te pola ryżowe z tego właśnie stawiku, nie jeziorka, bo to chyba jest ręcznie zrobiona woda.
Te pola ryżowe tak wyglądają. Teraz są y, nieużytkowane. Przyczynił się oczywiście do tego e, reżim pandemiczny. No i ludzie to porzucili i teraz to zarasta. Chłopaki znaleźli Roxy.
See everywhere.
Alkohol. Roxy is everywhere. Roxy to jest alkohol, który piliśmy, ręcznie robiony i sobie tutaj zostawiają ci, którzy nie wiem, co robią tutaj. I w takich butelkach po Coca-Coli najczęściej. My wczoraj piliśmy po Fancie <laughs> i piliśmy ręcznie robiony alkohol.
Wooden house with the bamboo, the bamboo house, yeah.
Można sobie wziąć i się napić.
Curry, like it's green,
It's really
Sanjay właśnie mówi, że wczoraj jedliśmy liście e, dyni, bo mieliśmy takie curry e, z takim czymś zielonym. Okazuje się, że liście dyni oni też jedzą. Bardzo było to smaczne. Tak. To wracając do tematu, tam to jest kurkuma i korzenie.
wygląda, nie?
like a milk, you know.
No, z korzeni się robi przyprawy.
It's done
Sanjeev nas to oprowadza po dżungli i tutaj pokazał nam roślinę, przełamał liść i ten liść, z tego liścia od razu takie mleko poleciało i ono jest bardzo niedobre dla oczu, może, może być nawet trujące. Tak więc. So what is that?
This is a kind of sweet potato.
Sweet potato.
kind of like a sweet potato,
Mm-hmm.
<gasps> Bym się zabił.
and it's really organic, you know. It's really wild. So the Nepalese people, there is the leaves, the plant.
So this is the leaves, yeah? They look like what?
It becomes so long, you know.
Is this one, yeah?
Yeah, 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 yeah.
Yeah, it's, they come in very long.
Ah. Teraz idziemy tam do rzeki. Tu się można zabić, bo to wiecie, no taka jest droga w dół. Eee, no ale dajemy radę. Ja jeszcze kameruję oczywiście, no bo ja bym nie dał rady nie kamerować. O, właśnie. No i ten. O, i tam jest jakaś rzeczka. Eee, raczej strumyk. No nic, idziemy. Muszę przestać filmować, żeby tam zejść, bo tu jest dosyć stromo. Doszliśmy, ale to jest jakiś strumyczek. Dosyć czysty.
Like different kinds of bamboo.
Aczkolwiek jakieś tu śmieci są chyba, plastik, no właśnie cholera. Bardzo mnie to denerwuje. O, zobaczcie. Czysta woda i taki zapach ma świeży. Woda jest czysta, ładnie pachnie. Jest, jest okej. Tam, o. Kilka takich wodospadów.
I tutaj oni sobie wykorzystują i tutaj jest taka otwarta rura i ta otwarta rura doprowadza, tam trochę wody wpływa i doprowadza to na pola. I oni tak te pola e, nawadniają też tą wodą. A za rzeczką jest jakiś, jakiś domek, staw u podnóża jakiegoś dużego wzgórza. A tu drugi, tam idziemy. Tak więc nie wiem, co tam, co tam będzie, ale jest cudownie. <laughs> Naprawdę cudownie. I tutaj jest farma e, grzybów. I on tutaj przygotowuje drzewo.
Actually, you saw in my home. Yeah,
Namaste. Przygotowuje drzewo. I tutaj, tutaj rosną
Shiitake.
यहाँ भित्रबाट कि यताबाट?
grzyby na tym. Więc on je namacza.
Moczą to drzewo i sadzą na tą shiitake.
Co?
Moczą to, to drzewo i na tym sadzą zarodki shiitake.
A, i ono potem rośnie.
To są te, to są te grzyby, które kupujemy w Sainsbury'em na przykład.
Może nam pokażą. No wiem, no wiem, znam. Tam się wchodzi. Tu są bawoły. Fajne bawoły. A.
Ten, ten nawóz z nich jest...
Cześć, bawolico. Mogę cię pogłaskać? Mogę. A, i teraz tutaj wchodzimy na tą farmę grzybów. One tu sobie już leżą i rosną.
एउटा मुढामा अलिकति दुई चारवटा निस्किएछ, त्यति हो, त्यति यो oxygen.
Bardzo tu ciemno.
No musi być.
No tak, ale ja tu kręcę. Tak wygląda farma grzybów. Ale czad. W życiu bym się nie spodziewał, że...
To jest tak organiczne, że bardzo organiczne.
Tell me about that a little bit more.
It's mushroom, so it's not a season, so it's not too many right now. But you can see, yeah.
A, okej. Tam są na
Oh yes, here. Yeah, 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 yeah.
Yeah, yeah. And here also,
Yes.
To nie jest sezon?
it's a mushroom farm.
So when is season?
कहिले ready आउँछ मामा?
One tam na, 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 tam na takich dużo są dopiero.
यो असोज कार्तिकमा चाहिँ प्रशस्तै निस्किन्छ। हिजो आज त एकदम अफ सिजन, यो टेम्परेचर र आर्द्रता मिलाउनु नै, यो टेम्परेचर र वेदर
नमिलेको।
Ja biorę polskie odpowiednik shiitake
मिलाउनुले धेरै गाह्रो।
Yeah.
okej.
So it will be ready on October to November.
Eee, to jest zarodka na przykład.
So, but right now it's like the weather is not good for mushroom, you know.
Ale nie muszą się aż tak, no muszą się napracować, ale widzisz, to jest tak
So
They don't like hot.
naturalnie zrobione.
पा पानी हालेको पनि देखाइदिने हो कि
yeah, and this is, you, you see water.
A?
होइन? ऊ त्यो ऊ त्यो मेसिनले हाल्छ नि पानी, त्यो चलाएको देखाइदिउँ।
ए ए हुन्छ।
तपाईँले बनाउनु भएको होइन?
अँ।
And he made one machine himself.
एउटा यता एउटा उता छ।
He got a, for water, you know, like like a helicopter.
Helikopter, ja.
खोलिदिनु त कसरी खोल्नु
Tam masz taki ten, to lata dookoła.
म देखाइदिन्छु।
हुन्छ।
Tak.
O, o wow.
Oh, oh, <laughs> it's gonna be.
Ulala.
Wow.
Okay. Do you need some soap?
Tak na, nawadnia.
Yeah, it's a shower. Wow.
Uuu, it's shower, yeah.
Oh, it's nice and cool already.
Yeah.
Yes.
त्यस्तो
Wow.
He made himself, you know. के हो बाबु त्यो खास त्यो?
त्यो उसको नोजल हो, Bike bike सफा गर्ने nozzle.
ए nozzle. ए
Marcin miłuje krowę.
आधा पनि त्यो मेन्टेन हुन्छ।
Nie wiem, czy to jest krowa.
अहिले चाहिँ यो mushroom मात्र भयो, अहिले
हजुर,
Nie ma cycków, to chyba nie krowa.
अर्को मसरुम छैन है त्यो white
अर्को छैन।
Znaczy to w ogóle nie są krowy, tylko bawoły, no ale...
buffalo.
Tam jest przy...
Buffalo.
Oh.
Jedzenie dostały, liście. To se teraz o. Jedzą. O. Wow.
Mm? Mm?
Okej, okej, teraz mnie zostaw.
Tam była ta farma. Teraz idziemy do jego do domu. Muszę patrzeć pod, pod nogi. Nie ma drogi, tylko jest o coś takiego. No to akurat ścieżka, ale generalnie to nie. I tu jest jego dom. Zagroda, tu mieszka. Godzinę ma do domu Sanjipa rodziców. Do wioski półtorej godziny. Tak więc jest naprawdę bardzo. Tu pan robi śniadanie.
This is the Nepal, proper Nepali style.
Namaste!
They cook rice and everything. The proper
Namaste.
Namaste.
Nepali style, you know. They use the wood for cooking.
A, i tutaj gotują. Tu jest kuchnia i gotują tutaj śniadanko. Tu jest ten dom. Myślę, że to po tym trzęsieniu ziemi to wszystko z tych blach zaczęli budować. Tu jest ta woda, pamiętacie? Woda z rzeki, którą sobie tak odprowadzają rurką. Tu jest drewno do opału, to mają jakieś sieci, pewnie rybackie. Nie wiem. Tu jest chyba mieszkanie. Tak, myślę, że tak. Tu są jakieś zaprawy, nie wiem.
Something sand.
Nie wiem, co to jest. Muszę się zapytać. Cebulę widzę.
Closed. So if you put the sand, it's solid. Uh, plastic is And you create some kind of wall.
A tu jest rodzaj kuchni. O.
Something.
O, nawet mam lodówkę.
Yeah, they got a beer also, beer, cold drink.
O, no. Piwa to mają dosyć dużo. Tu jakiś basenik budują. No, przygotowuje się do biznesu chyba. Jakiegoś agroturystycznego, bo tu ma altanę.
gdzie można usiąść i napić się.
But where you put the
Tylko że tu w ogóle nie ma turystów, kompletnie ani jednego. Jesteśmy jedynymi turystami od lat. Tutaj w ogóle w tym miejscu, gdzie jesteśmy,
This is good idea over there as well.
Yeah, is it? They are going to open.
nie ma turystyki.
Yeah?
Yeah.
A tutaj jest staw. Is the fish as well?
Yeah, yeah. There.
To jest staw rybny.
Yeah, yeah, yeah.
Co, e, więc tutaj hodują ryby i sprzedają. I jeszcze z tego, co powiedzieli przed chwilą, chcą robić tutaj wodę mineralną, bo podobno ta woda jest, nadaje się do tego.
Hodują.
Tak więc
I hodują grzybki. O, jaki ładny ptak. Oh, what's the name of the white bird?
no nie no, e, okolice są po prostu niewiarygodne.
White.
Absolutnie Boże drogi.
White bird.
<laughs> Po prostu. Niesamowite. Tu jest jeszcze jedna altana, którą widzieliśmy. Tu sobie można usiąść i posiedzieć. Coś niesamowitego. A tam dalej też są jakieś mniejsze stawy rybne. Coś niesamowitego. Przecudownie. Dach ze słomy. Takie tutaj ławeczki. Trochę posprzątają i zrobią na turystów, to może rzeczywiście zaczną przyjeżdżać. Tu jest chłopak idzie karmić ryby. Nie wiem, czy one będą skakały i jadły, czy nie, ale idę za nim. On takie kulki ulepił, z tego co wam wcześniej pokazywałem. I on teraz wrzuca to do tego stawu. O. I tam se ryby to jedzą. Sanjib będzie grał na liściu. <laughs>
I used to do this, you know, when I was a kid, but I don't know right now. I forgot. No. <laughs>
Okay, one more time. <laughs>
That sounds so funny.
Trzech razy sztuka. One more time. <laughs> Okay.
The sounds need to become so sharp, you know. Something like this. But, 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 but. <laughs>
Yeah.
It's like a poo sound.
<laughs> Pół sound.
I think it's the same one. <laughs>
Teraz się zestresował. Bo chce robić pipi.
Yeah, I'm trying to make a pee pee, but oh, oh.
Przyszliśmy teraz na farmę, na farmę pomarańczową, ale kazał nam wziąć e, te patyki <laughs> na psy, bo nas będą e, gryzły tu może.
No do schodku. Uważajcie, bo jest ostra blacha.
Więc musimy mieć czym walczyć z psami. <laughs> Fajna przygoda, nie?
Zajebiście, nie mogę się doczekać tej walki.
<laughs> Będę nagrywał. To jest pierwsze, ja będę nagrywał.
Powiem, psy nie.
Na razie są kozy przywiązane, psy nie są przywiązane. Kije mamy. Namaste. Tutaj jest wioska. O Jezu.
Oh yeah, Mariana. And the car is going, white car is going top of the tree. I think it's going to this house.
Yeah.
The house on the top.
There's the road.
You see the car is going?
A gdzie te pomarańcze?
Tam, były.
Były już.
A, już zebrane.
Były już, już nie, nie ma. Nie, już się drzewa nawet zmyły.
A, to już nie ma pomarańczy. Tylko są psy, z którymi trzeba walczyć. No to nieźle sobie przyszliśmy. O, a to jest piecyk, a to jest piecyk, na którym się gotuje. To w Indiach też takie są. To jest piec i tu się gotuje.
So, like a stove.
Czy tam dalej jeszcze jest palenisko?
Je.
They cook there.
A tam jest palenisko, tam też gotują.
They put some coil.
Tak, tam też gotują na tym i tam, o właśnie, na tym gotują. Ja też kiedyś nawet jadłem z takich tych. A to jest taki mały, mały piecyk. A tu jest łazienka. Pan się myje. Nie będziemy mu przeszkadzać, niech się myje. Woda czysta, zobaczcie jaka czysta. Tu w górach jest naprawdę czysta woda. To teraz idziemy. Chyba jego dom jest. Ale nie ma pomarańczy. No i na razie psów też nie ma. <laughs>
Aneta na, na opał, który drzewa zbierała?
Nie, bo ja nie wiem, co, czego się tu spodziewać.
Marcin się zapisał do komunistycznej partii, znalazł,
Go west!
znalazł flagę.
Do you know the sign of that?
Wow, sierp i młot.
Course.
Yeah, it's a communist.
For my whole life I, I know.
Tak, czyli farma należy do komunistów, bo to jest bardzo popularna komunistyczna partia. Sierp i młot jest jej symbolem. Bardzo często w Mongolii też i w Rosji jest spotykana, jak wcześniej podróżowaliśmy. Tak więc tak to wygląda.